Hej, cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, a dzisiaj opowiem wam o sytuacji, która to wczoraj narobiła naprawdę niemałe zamieszanie wśród społeczności Fortnite, czyli całorocznym karnecie bojowym oraz o zupełnie nowym pakiecie skinów zimowych, który to najprawdopodobniej niedługo pojawi się w grze. Także strzel łapkę na dobry start, zostaw suba z dzwonkiem, aby dostać na święta monitor dwieście herców od świętego Mikołaja oraz skomentuj swoim imieniem, abym mógł wysłać ci kartkę na święta. A teraz zapraszam do oglądania. Jeśli śledzisz dokładnie mój kanał, to pewnie widziałeś wczorajszy odcinek, gdzie dokładnie omawiałem wszystkie nowości wraz z skinami świątecznymi, które zostały zawarte w najnowszej aktualizacji. Niestety wtedy nie było jeszcze nic wiadomo o prawdopodobieństwie pojawienia się całkowicie nowego pakietu skinów oraz o informacji, która mocno odmieniłaby cały świat gry. Tak jak widziałeś na miniaturze i po tytule, wczoraj na wielu portalach padł przeciek, że od dwa tysiące dwudziestego roku Epic Games ma nam udostępnić całoroczny karnet bojowy. Wywnioskowane to zostało przez Lakerów, którzy to w plikach rzekomo znaleźli fragmenty wskazujące na właśnie taki obrót sprawy. A co ciekawe, jak się potem okazało, to wcale się nie mylili. Owy karnet miałby pojawić się wraz z startem nowego roku, oczywiście jego cena byłaby zwiększona i to zapewne o dość sporo, jednak byłby to jednorazowy wydatek na cały rok. Nagrody dostawalibyśmy tak jak do tej pory, czyli po osiągnięciu poszczególnych leveli otrzymywalibyśmy te lepsze lub gorsze fanty. Pomysł brzmi ciekawie i zadziwiająco, stąd ta informacja szybko została rozdmuchana po wszystkich portalach. Co bardzo ciekawe, sprawa została tak bardzo nagłośniona, że samo Epic postanowiło się do niej odnieść. Zwrócili się oni do jednego z serwisów z informacją, że takowy karnet faktycznie miał pojawić się w grze, stąd znalezione przez Lakerów pliki, jednak ostatecznie z niego zrezygnowano. Poinformowali, że pracują nad takimi rozwiązaniami, jednak nie planują tego uczynić, a już na pewno nie w roku dwa tysiące dwudziestym. A ty jak uważasz? Całoroczny karnet to dobry pomysł, czy nie bardzo? Ja uważam, że chyba wolę dotychczasową wersję karnetów. Przynajmniej to wprowadza jakieś urozmaicenia. Gra stała się już bardzo nudna i chociaż ta co kilkumiesięczna dawka nowych itemków i skinów w karnetach dodaje lekkiej świeżości. Podzielasz moje zdanie czy nie? Daj znać w komentarzu. Wczoraj w moim filmie przedstawiłem wam wszystkie skiny, jakie udało się podejrzeć Lakerom zaraz po aktualizacji. Jednak wtedy jeszcze nie było nic wiadomo o nowym pakiecie, a dodatkowo udało się odblokować dwa nowe skiny, które to Epic zakodowało. Nie wiem, jak oni to robią, ale skoro ja widziałem, to i wam pokażę. W sumie nie dziwię się, że twórcy postanowili je zakodować. Są tu zupełnie dwa nowe wzory i to naprawdę ciekawe. A tobie się podobają? Ale dobrze, wróćmy do tematu nowego pakietu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale rok temu takowy pakiet pojawił się w grze. Mroźny Rycerz, Kruk i Anioł to skiny, które w sobie zawierał. Teraz również otrzymamy możliwość zakupu takowego pakietu. Skiny są naprawdę kozackie i myślę, że wielu graczy się na niego skusi. Niezależnie od ceny, jaką będzie on wart. Zresztą zobaczcie sami. Zimowa wersja Pani Mikołajki, Mroźna Ryba i ten paskudny potwór to skórki, które najprawdopodobniej pojawią się w zestawie nowego pakietu.
Ja osobiście jestem fanem tej nowej wersji pani Mikołajki, bardzo mi się podoba. No ale na razie pozostaje nam czekać. A skoro czekasz, to masz chwilę, a jak masz chwilę, to wpisz mój kod w sklepie Kapi Pauza YouTube, byłbym mega wdzięczny. No dobra, to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Jeśli tak, to wykliknij tą łapkę, no i zostaw tego suba z dzwoneczkiem. Będziesz koks wtedy. Dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć!